Nasze mazowieckie podróżowanie niedzielne. Wierzba. Kiedyś stała część widoków mazowieckich wsi, w tej chwili bardzo rzadkie. Olbrzymie, piękne wierzby nam się trafiły po drodze. I takie miejsca na uboczu. Stare gospodarstwo opuszczone. Dzisiaj piękna pogoda. Cały czas jesteśmy w miejscowości Gródek. Tu jest bardzo fajna, interesująca stodoła z miejscem prawdopodobnie na siano lub też na jakieś tam bydło. Gigantyczna ta stodoła. Tak, tutaj prawdopodobnie była słoma. Bardzo dobrze zachowane drzewo. Grube belki. No, oczywiście polecę szybciutko zobaczyć ziemiankę. To już będzie dzisiaj trzecia. Naprawdę mała wycieczka w głąb Mazowsza. Jesteśmy bardzo blisko Czarnolasu i miejscowości Policzna, gdzie też mam zamiar się zatrzymać, bo tam jest świetny pałac Przeździeckich opuszczony. To jest ziemianka w stylu bunkra. Bez drewnianego szczytu, tylko cała zabudowana. Strop jest z kamienia i z cegły. I tutaj prawdopodobnie był porośnięty trawą. Bo ta nie jest aż taka strasznie głęboka. Bardzo stara. Murowana w bardzo ciekawy sposób. Nawet chyba nie tak dawno jeszcze była używana, bo widzę jakieś tutaj resztki kartofelków. Ta jest zbudowana wyłącznie z cegły. Czyli widocznie jakiś bogatszy gospodarz tutaj mieszkał.
Włas wrzutowy. Można było sobie tutaj wrzucać kartofle i trzymać. E, nie ma drabiny, ale nie jest tak strasznie głęboka, chociaż myślę, że ona może być częściowo zasypana już. Chociaż nie, bo dno jest, y, widzę, kamień. Okej. Kolejna ciekawa ziemianka. Tym bar- ty- tutaj widzę, tutaj w tej okolicy łukowate ceglane skle sklepienia. Możliwe po prostu, że jest bardzo stara, dużo starsza od tych ziemianek, które są w okolicach mojej wsi. No i jest dom, studnia. Nie będę wchodzić, bo to jest... No oczywiście chodzę po prywatnym terenie, ale tutaj nikogo nie ma. Zresztą ja nic nie robię żadnych szkód, tylko sobie oglądam rzeczy, które no, niestety zasypane. Bardzo stara studnia.